Witajcie na moim kanale, w moim psychologicznym podcaście. Ja nazywam się Julita Tratnerska-Elbishbishi, jestem psychologiem, psychoterapeutką, zajmuję się także poradnictwem dietetycznym. Dzisiaj chcę Was zaprosić na odcinek poświęcony praktykowaniu wdzięczności. Najczęstszym sposobem praktykowania wdzięczności jest dziękowanie za to, co się ma i być może ten właśnie sposób jest już Wam znany. Więc ja opowiem też o innych sposobach, które stosuję i dzięki którym można z tej metody jeszcze bardziej skorzystać. Powiem też o tym, czy praktykowanie wdzięczności w ogóle ma sens i co na ten temat mówią badania. Tak więc, jeśli ten temat Cię ciekawi, serdecznie zapraszam do słuchania i udostępniania tego materiału innym osobom. Być może wśród Was są osoby, które dość sceptycznie są nastawione do praktykowania wdzięczności, że po co to w ogóle, jaki to ma sens, w czym by to niby miało pomóc i tak dalej. Jeśli tak jest, to ja to doskonale rozumiem, bo kiedyś też sceptycznie do tej metody podchodziłam, dlatego że próbowałam ją praktykować w taki najbardziej znany sposób, czyli dziękować za to, co się ma. Oczywiście pozwalało mi to bardziej dostrzec to, co mam, ale dużo większy efekt tej metody zaczęłam odczuwać, gdy rozszerzyłam swoje praktykowanie wdzięczności o coś więcej niż tylko dziękowanie za to, co mam. I tym właśnie chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić. Ja praktykuję wdzięczność na 4 sposoby. Sposobem pierwszym jest to, co już pewnie większość z Was zna, czyli właśnie dziękowanie za to, co się ma, za dobre rzeczy, które Ci się dzisiaj przydarzyły, za zdrowie, za bliskich, za pracę czy za spokój, za to, że jesteś bezpieczny czy bezpieczna. Na pewno każdy z Was ma coś takiego, za co może dziękować. I już ten jeden sposób okazuje się być pomocny, czego dowodzi wiele badań. I na końcu tego odcinka powiem właśnie o jednym takim badaniu, które jasno pokazuje nam, że dziękowanie za to, co się ma, poprawia nasz nastrój. Ale teraz przejdźmy do kolejnych sposobów praktykowania wdzięczności, które ja stosuję, aby właśnie jeszcze bardziej skorzystać z tej metody. Otóż oprócz tego, że dziękuję za to, co mam, dziękuję także za to, czego nie mam, czego w tym momencie nie doświadczam. Na przykład dziękuję za to, że teraz nie doświadczam żadnego bólu, że dzisiaj nic mnie nie boli. Słuchajcie, mam pacjentów, którzy każdego dnia doświadczają przewlekłego bólu i ten ból nawet największym optymistom potrafi odebrać całą radość z życia. Więc dziękowanie za to, że nic nas nie boli, że jesteśmy w pełni sił, naprawdę ma ogromny sens.
Dziękuję także za to, że nie doświadczam głodu, że nie doświadczam zimna, że tu, gdzie jestem, nie ma wojny. Dziękuję za to, że obecnie nie mam jakichś większych problemów finansowych, że nie muszę martwić się o to, że nie będę w stanie zaspokoić swoich podstawowych potrzeb, na przykład takich jak zakup jedzenia czy zapłacenie rachunków. Są osoby, które martwią się o to każdego dnia, a ja, być może ty także, nie musimy się teraz o to martwić i za to możemy być wdzięczni. Warto też być wdzięcznym za to, że obecnie nie jest się z nikim w żadnym dużym konflikcie, bo z pewnością wielu z Was zna osoby, które są z kimś w jakimś stałym konflikcie i muszą się z tym zmagać. Na przykład jakieś konflikty rodzinne czy konflikty w pracy. Być może ktoś z Was sam kiedyś tego doświadczył i wie, jakie to trudne i jaki to ogromny stres być uczestnikiem jakiegoś konfliktu. Jeżeli teraz nie musisz się z tym zmagać, to bardzo dużo. Warto być za to wdzięcznym. Warto też dziękować za to, że w Twojej obecnej sytuacji nie jesteś od nikogo zależny czy zależna. Osoby, które są zależne od kogoś, czy z powodów zdrowotnych, czy finansowych, wiedzą najlepiej, jakie to szczęście nie być od nikogo zależnym w żaden sposób. Tak więc warto dziękować nie tylko za to, co się ma i czego się doświadcza, ale także za to, czego się w tym momencie nie doświadcza, bo jest bardzo wiele trudnych doświadczeń, które szczęśliwie być może obecnie nie są teraz Twoim udziałem i za to naprawdę warto być wdzięcznym. Kolejny mój sposób na wdzięczność, którym chciałabym się z Wami podzielić, to dziękowanie za wszystko, co możesz robić. Ja zaczęłam być wdzięczna za to, co mogę robić po obejrzeniu pewnego filmu dokumentalnego o życiu Anny German. Pewnie młodsze pokolenia mogą już nie kojarzyć tej osoby, ale była to bardzo znana piosenkarka lat 60. i 70. Obdarzona była ona naprawdę niezwykłym głosem. I ta właśnie piosenkarka uległa kiedyś bardzo poważnemu wypadkowi samochodowemu we Włoszech. Była w bardzo ciężkim stanie i o mało nie przypłaciła tego życiem. Na szczęście udało się jej przeżyć, ale zanim powróciła do zdrowia, przez wiele tygodni musiała być unieruchomiona i nie była w stanie wykonywać nawet najprostszych czynności. I wtedy marzyła o tym, aby nadszedł taki dzień, żeby była w stanie umyć podłogę w swoim mieszkaniu. I gdy wreszcie po wielu tygodniach rehabilitacji była w stanie usiąść, jej mąż, jeżeli dobrze pamiętam, pomógł jej usiąść na taborecie, dał jej do ręki ścierkę do podłogi i umyła podłogę wokół siebie. Nie mogła jeszcze umyć podłogi w całym mieszkaniu, ale była to dla niej wielka radość, że mogła to zrobić chociażby wokół tego taboretu, na którym siedziała. I wiecie, po obejrzeniu tego filmu zaczęłam doceniać to, że tyle czynności mogę wykonywać sama.
Że nie muszę liczyć na czyjąś pomoc, że nie muszę na to czekać, że mogę to zrobić kiedy chcę i jak chcę. I teraz, kiedy czasem mam nawet dość tego, że znowu muszę posprzątać albo znowu muszę gotować, to zaczynam dziękować za to, że mogę sama posprzątać, że mogę sama gotować, że mogę iść na zakupy, że mogę pracować. Bo było to dla mnie naprawdę niesamowite, że takie właśnie mycie podłogi dla niektórych może być to takim znielubionym obowiązkiem, a dla innej osoby, która nie jest w stanie tego zrobić, może to być marzeniem. Tak więc, jeśli wiele rzeczy w swoim życiu możesz zrobić sam, sama, bez niczyjej pomocy, to naprawdę jest za co dziękować. I ostatni, już czwarty mój sposób na praktykowanie wdzięczności, z którego być może także będziecie chcieli skorzystać, to dziękowanie za swoje talenty i umiejętności. Być może masz jakiś szczególny talent, na przykład talent muzyczny, graficzny, malarski, pisarski. Może umiesz świetnie się odnaleźć w każdej sytuacji. Może robisz piękne zdjęcia i to sprawia ci dużo radości. Może jesteś dobry w sporcie, czy masz talent kulinarny. Cokolwiek to jest, to nasze talenty, jeżeli z nich korzystamy, pozwalają nam czerpać z życia więcej radości. Ja mam na przykład słuch muzyczny, za który jestem bardzo wdzięczna i dzięki temu mogę grać na instrumencie, co sprawia mi wiele radości. Mogę też tworzyć muzykę, co także ogromnie mnie cieszy. Jeżeli ktoś z Was ma talent kulinarny, może czerpać dużo radości z gotowania i wypróbowania różnych nowych połączeń produktów, bo gotowanie to też praca niezwykle twórcza. Znam też osoby, które czerpią dużą radość z rysowania czy malowania obrazów. A może masz dobrą pamięć czy zdolności do języków. Za to też warto dziękować. Może ktoś z Was został obdarzony pięknym głosem i czerpie dużą radość ze śpiewania, nawet jeśli śpiewa tylko sam dla siebie. Spróbuj podczas praktykowania wdzięczności dziękować także właśnie za ten dar, za swoje talenty, które jeżeli z nich korzystasz, z pewnością wzbogacają Twoje życie. To już wszystkie moje 4 sposoby na praktykowanie wdzięczności i zanim przejdę do opowiedzenia Wam o badaniu, które dowodzi skuteczności praktykowania wdzięczności, chciałam tak króciutko podsumować to, co do tej pory powiedziałam. Zaproponowałam Wam 4 sposoby praktykowania wdzięczności, które ja sama praktykuję i które w moim przypadku są pomocne. A więc dziękowanie za to, co się ma. Dziękowanie za to, czego na szczęście się nie ma, czego obecnie się nie doświadcza. Na przykład właśnie bólu czy głodu. Dziękowanie za to, co możesz robić i dziękowanie za swoje talenty.
Można oczywiście wybrać sobie taki moment dnia, kiedy usiądziesz w spokojnym miejscu i wyrazisz swoją wdzięczność na te 4 sposoby, ale można też praktykować wdzięczność w różnych momentach dnia. Na przykład sprzątając można podziękować za to, że jesteś w stanie robić to sam. Lub gdy właśnie rysujesz, czy śpiewasz, czy uprawiasz jogging, możesz podziękować za to, że masz taki talent, że jesteś w tym dobry, że możesz dzięki temu talentowi wzbogacić swoje życie. Ja właśnie najczęściej praktykuję wdzięczność tak na bieżąco, a pod koniec dnia dziękuję za to, czego dobrego dzisiaj doświadczyłam i czego na szczęście nie doświadczyłam. I już na koniec obiecane badanie, które mam nadzieję zachęci Was do praktykowania wdzięczności. Badanie polegało na tym, że 300 studentów cierpiących na depresję lub zaburzenia lękowe podzielono na 3 grupy. Po 100 osób w każdej grupie. Każda grupa dostała inne zadanie. Osoby z pierwszej grupy miały codziennie zapisywać, za co są wdzięczne teraz. Druga grupa miała zapisywać wszystkie swoje żale, a trzecia grupa niczego nie pisała. Okazało się, że osoby z pierwszej grupy, wyrażające wdzięczność za cokolwiek, co je spotkało, uzyskały znaczną poprawę nastroju. Natomiast w pozostałych dwóch grupach nie zaobserwowano żadnej zmiany. To badanie pokazuje nam, że rzeczywiście praktykowanie wdzięczności, jeżeli to robimy regularnie, przynosi poprawę naszego samopoczucia i pozwala też dostrzegać więcej pozytywów w życiu. Kochani, na dzisiaj to tyle, ale jeżeli ktoś z Was chciałby dowiedzieć się czegoś więcej o tym, jak doceniać to, co się ma, to ja już wcześniej nagrałam taki właśnie podcast, w którym mówię o tym, jak doceniać to, co się ma i dlaczego myślimy, że inni mają lepiej. Więc jeśli ktoś z Was jeszcze nie zna tego materiału, a chciałby posłuchać, to wkleję link pod opisem do tego odcinka. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że nieprzypadkowo wybrałam temat wdzięczności właśnie teraz. Wybrałam go, ponieważ mój kanał właśnie uzyskał niemalże 1000 subskrybentów. Jest ich w tym momencie, kiedy nagrywam ten materiał, 999, więc kto wie, może gdy to nagranie się ukaże, będzie już ich 1000. Ale jestem za to wdzięczna przede wszystkim Wam, moim słuchaczom, za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że słuchacie moich nagrań, za Wasze polubienia, komentarze, udostępnienia. Naprawdę ogromnie Wam za to dziękuję, bo dzięki temu treści, które tu umieszczam, mogą trafiać do nowych słuchaczy. Jeszcze raz bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście, tak jak zawsze, zachęcam Was gorąco do polubienia tego odcinka. Zachęcam także do komentowania, które z omawianych przeze mnie sposobów na praktykowanie wdzięczności najbardziej Wam się spodobały. Czy w ogóle praktykujecie wdzięczność? A jeżeli macie jakieś własne ulubione sposoby na praktykowanie wdzięczności, to także jestem ich bardzo ciekawa.
A jeśli ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, a chciałby dostawać powiadomienia, gdy pojawi się nowy materiał, to bardzo zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i mam nadzieję, że słyszymy się wkrótce.